No, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jak już wspominałem, będziemy zagra zagramy sobie w Minecrafta. No to sobie zagra pogramy teraz, jak widzicie. Yy, wcześniej już miałem to, to dawno zrobić, tak gadałem, na inny graliśmy w co innego, ale chciałem poczekać, aż wyjdą już te nowsi Minecraft, żeby już tak czy nie przewijać tych patchy i w ogóle. No więc powiem, taki na wstęp będzie. Pokażę wam, co się zmieniło. Tutaj to widzieliście, że się zmieniła ikonka multiplayer. W opcjach, no nie za wiele się zmieniło, trochę, ale to jest nowa dodana opcja języków. Tutaj ja mam ustawiony angielski. I jeszcze takie pytanko do was. Czy wolicie opcję, yy, żeby tutaj było po polsku czy po angielsku? Piszcie yy, i w ogóle i subskrybujcie dla ulubionych. Ale no już koniec tego wstępu i zaczynamy grę. Stworzymy sobie nowy świat. Tak, na survival. Stworzymy sobie nowy świat. Tutaj się tam wczytuję. Jakby co, że tak gadam bez sensu, albo trochę źle mówię, albo są jakieś bugi, czy czegoś nie umiem, to to jest, jak wiecie, pierwszy mój film i pierwszy już niedawno sobie zainstalowałem, więc proszę o wyrozumiałość, nie pisać jakichś komentarzy, albo tam coś zrobiłem, albo coś nie tak, czy mówię coś nie tak, no. A więc gramy, to już widzicie. <clears throat> Tutaj to w wstępie pokażę coś takiego, o, że tu można przestawiać klocki i niszczyć, ale za wiele wam nie będę tłumaczył, tylko po prostu będę grał, ale za to będę prowadził, może zrobię taki poradnik. To będzie taki pół poradnik i pół zagrajmy, ludzie. Teraz co właśnie robię, to zdobywam drewno, jak widzicie. Takich trochę jak takich o głupich rzeczy nie będę ciągle gadał, ponieważ no to jest zagrajmy, więc nie będę tak gadał. No, poradnik będziemy prowadzić dopiero po jakimś czasie. No ale wiecie, jeżeli chcecie, żebym tam coś więcej mówił, lepiej mówił, lepiej komentował, to piszcie, a teraz to nie mówcie mi, że źle, nie stawiajcie takich złych ocen. Cicho to u krowy. Yy, tak, to są właśnie krowy. Może ja trochę odejdę. <laughs> Tak, i nie stawiajcie takich komentarzy, że nie, że tak. Więc no, proszę o wyrozumiałość, bo to jest w końcu pierwszy film. No spadaj, krowa! To jest, jak mówiłem, pierwszy film, więc wszystko mogę poprawić. Jakby tak nagle znikł obraz, to znaczy, że już nie ma pamięci albo coś, więc proszę o wyrozumiałość, to też miałem powiedzieć.
No i to tyle, więc teraz będziemy tak gadać dla ogółu, tak dla głupoty i tak dla zabawy, więc no, no gramy, to już wszystko, co miałem powiedzieć. <clears throat> Teraz będę mówił o grze. <clears throat> Więc w grze się trochę pozmieniało. Yy, z paskiem doświadczenia zmieniło się to, że teraz będą paski się numerować, że nie tak, że zrobiliście jeden, a potem wam znika jak cały i zapełnicie, więc teraz będzie, że jeden, dwa i sam ja nie wiem, ile maksymalnie można zdobyć. Ale wszystkiego wam nie będę tłumaczył, wytłumaczę wam większą rzecz, jak będziemy je robić dopiero później. No, a więc głównie na tej grze polega, jak ktoś nie wie, to, że trzeba przetrwać pierwszą noc, rozwijać się, budować i tak dalej, i tak dalej, i co w ogóle chcecie. Ja zrobiłem sobie dwanaście drewna, teraz co robię, próbuję znaleźć jakie węgla. Tak, przy... nie, tutaj może nie, bo tu jest piasek, a piasek się osypuje, zaraz wam pokażę. Widzicie, na piasek działa grawitacja, na inne bloki nie działa, zaraz wam pokażę. O, tak jak na przykład sobie rozwalę to drewno, o, a drzewo nie spada, no więc widzicie. <clears throat> My szukamy teraz węgla. Zaraz, o, o kurczę, piasek. O ty, tu jest trawa. O, to jest właśnie kamień i tutaj możemy spróbować poszukać węgla. Ja go szukam, ponieważ z węgla się robi pochodnie. O, słyszałem pająka, to niedobrze. O, i taka ciekawostka o pająkach, jak ktoś nie wie. Na pająki proszę uważać. Na te zwykłe to rano was nie będą atakować, dopiero jak wy tak skoczycie na nie albo coś. O, widzę, że tu węgla nie znajdę niestety. Ale uważajcie na takie ciemno-niebieskie, na takie tak zwane pająki jaskiniowe, bo one mają sobie truciznę i chyba zawsze atakują. O, no proszę, tu mamy węgiel i żelazo, ale nie wiem, czy żelazo można wydobyć. Tak, o, a propos, <clears throat> teraz robię skrzyneczkę. A, przepraszam was, że zrobiłem. Tak się robi deski. O, przepraszam. Możecie o je w każdy dowolny sposób zrobić, tylko żeby zajęło jedno pole. My sobie przerobimy wszystko. A część tego sobie przerobimy na patyki, bo one się nam przydadzą. I teraz zrobimy sobie skrzyneczkę craftingu, gdzie się robi różne rzeczy. O, to jest właśnie y, skrzyneczka craftingu. Y, y, dobra, zostawiłam. O, widzicie? I to ma aż dziewięć kratek i tutaj możemy wszystko prawie tworzyć. To są jeszcze tak zwane mikstury, których się tu nie da tworzyć, ale jeszcze dojdziemy. To są takie schodki.
Ale my skupmy się na rzeczy, to co mamy zrobić. Jak wiecie, węgiel czy żelazo wydobywa się kilofem. My zrobimy drewniany kilof, który jest najmniej wytrzymały, odporny, ale, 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 niestety tylko to nam zostało. Kamień wydobywamy tylko kilofem, bo inaczej nam nie wypadnie. No sobie teraz wydobywamy węgiel. Oj, tak w ogóle, jak będą jakieś nudne momenty, to piszcie, że nie znudzeni jesteście, tylko mówcie, czy robić tak czasami cięcia, czy nie robić. To ja wtedy postaram wam się zrobić. Trochę jestem taki rozgadany i taki, wiecie, no ale to jest w końcu pierwszy filmik. O, tak w ogóle przepraszam za takie coś, za takie migawki. To są takie jakieś błędy. Nie wiem, czemu one się robią, ale mi to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że tego nie będzie za bardzo widać i że wam to nie przeszkadza. Jak nie widzicie, no to nie zastanawiajcie się, co ja gadam, albo ten, to... O, przepraszam, to znaczy, że nieważne nic jest. Mi to też w zasadzie nie... O, żelazo się już nie da wydobyć tym kilofem, więc chcemy sobie wydobyć żelazo, bo żelazo to ważna rzecz. Ale... O, słyszę zombiaka, to niedobrze. O, widzicie? Teraz się nasilili trochę kamień skruszony, ale jak widzicie różnicę, to jest zwykły kamień poskruszony. Jeżeli ktoś chce zrobić o taki zwykły kamień, to musi go przetopić w piecu za pomocą węgla. Ale dobrze, my sobie zrobimy kilofa yy, kamiennego, ponieważ on jest dwa razy wytrzymalszy i dwa razy szybszy i może więcej wydobywać. Ja sobie tu nie będę marnował, bo te z-, się marnują. No, widzicie tutaj taki pasek, to się marnuje po jakimś czasie. A więc sobie wydobywam. Tak jak mówiłem, nie odpuśćcie takiej zdobyczy jak żelaza, ponieważ ono jest bardzo ważne. Jak was zanudzam takim czymś, to teraz nie będę robił cięć, bo to pierwszy filmik. Widzicie coś tam? Nie wiem. Nigdy nie wchodzi, nie wchodźcie do ciemnych jaskiń nieuzbrojeni, bo tam są potwory. Albo w ogóle nawet uzbrojeni. I tak w ogóle, jestem ciekawi, kiedy się robi noc. No to jak o, tam do końca zajdzie słońce. Więc musimy się pospieszyć. Teraz co jedyne mi nam zostało, to znaleźć kryjówkę na pierwszą noc. Ja bym osobiście chciał się schronić w jakiejś wiosce N P C, ale nie widzę żadnej takiej wioski. Ale, ale jak chcecie szukać jakiejś wioski, to najczęściej się na takich polanach, na otwartych przestrzeniach i właśnie na pustyniach. Może za tą górą coś będzie? <clears throat> I tak w ogóle ja nie mam, ja jestem... O, tutaj kaktusy są, to wydobędziemy z niej też... Co to, no nie wiem co to jest, to z niczego nie wypada, ja tego nie znam. Do tak do końca tej rośliny. <clears throat> Co miałem powiedzieć, bo już się znowu rozgadałem. Nie wiem. Yy, tu zbieramy trzcinę cukrową, ja tam wszystko właściwie zbieram, co jest takie trochę przydatne i trochę nie. Bo zawsze potem się szuka, szuka, a nie może się znaleźć. No, wolę teraz zebrać. <clears throat> Co, co ja miałem powiedzieć? A, że ja jestem <clears throat> o krok wersję spóźnioną, bo gość z Minecraft Polska, jak go znacie, on ma już taką ulepszoną tą wersję, że są, że są w niej dżungle i takie jakieś inne, a ja tego jeszcze nie mam, ale jeszcze się o to wzbogacę, bo, bo już myślałam, a jeszcze sobie poczekam, aż to wyjdzie, ale już wolę nie czekać, tylko robić teraz ten filmik, aby nie przedłużać, wiecie. Bo już pewnie się niecierpliwicie, że tak gadałem, gadałem o tym Minecrafcie w innych tych, a jakoś nie robię. No to robię. A to, no właśnie. O, a tu co widzimy, to jest tak zwany biom bagna. Widzicie takie, o, tak właśnie można stracić. A to jest pask głodu. Tam nie mówcie coś takiego, że jakie o głupie komentarze głupawe, no to tak na ludzi mówię, żebyście nie pisali. Jak nie chcecie, no to po prostu piszcie i już, albo nie oglądajcie po prostu. <clears throat> O, brązowa owca. Tak w ogóle ludzie mówią, że, że teraz mi pewnie powiecie, a człowieku, co ty robisz? Przecież nożycami się strzyże. No ale ja nie mam wyboru, ponieważ no nie mam wyboru po prostu, bo nie mam nic innego, a chciałbym zrobić wełnę na, yy, wełnę na łóżko, ale teraz to jest... Yy, poczekajcie, zobaczę. Aha, jestem na normal, to dobrze. Bo chcę taką pierwszą noc przeżyć, nie tak kładę się do łóżka i pozamiatane, tylko chcę taką, wiecie, taką fajn, fajniejszą przeżyć, że takie potwory są i w ogóle. O, lilie wodne. Po nich można skakać jakby co.
Dziko.
Co?
Na dziko. Noc na dziko.
No, dokładnie. O, tam są kałamarnice. Jak widzicie. To nie są ośmiornice, tylko kałamarnice, jakby to. O, mam już jeden, tak jak mówiłem, już nie...
Prawie dwanaście minut jest.
To dobrze. O, już się ściemnia. To czekaj, skończę filmik, bo już się ściemnia.
Mhm.
No i nie mamy kryjówki na pierwszą noc. Jak nie macie żadnej kryjówki, polecam wam schować się na naturalnym drzewie.
Tak, na zwykłym drzewie. To nie jest chore wcale. To jest bardzo dobry pomysł. A więc jak już się robi noc, no to chwilę popatrzymy, ale już z tego co widzę, już muszę kończyć. Bo inaczej jak nie skończę, może się to skończyć bez pożegnania, bo będzie brak pamięci. No to mam. Więc żegnam was. Tam wychodzi księżyc. Żegnam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Do następnego odcinka lub poradnika lub filmika, więc nara. Na razie wszystkim.